Widzę, że ostra sprawa by się szykowała w tym kamperze. Już jest zapowiedź, już jest zapowiedź. Tam napisałeś w zgłoszeniu, że jesteście ekipą, która przejechała już niejedną górę i przepłynęła niejedną rzekę. I powiedz, ty zawsze z tą eskadrą, którą widzę na zdjęciu, kogo i gdzie widzimy, powiedz?
Od pół roku akurat to jest ciągle ta ekipa. Zdjęcie jest akurat nad grillem nad Wisłą w Sandomierzu. Taki majówkowy wypad.
Aha.
Miał być niestety nad morze, ale wiadomo, praca majówka też nie była za długa i tak się to skończyło i
No, a jak ktoś będzie chciał, to zawsze może wskoczyć do Wisły i do tego morza w końcu dopłynąć, prawda?
Oczywiście, to jak najbardziej.
Przedstaw.